Cześć, tu Ola, taodplanow i witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Jeśli co roku wyznaczasz sobie noworoczne cele, które potem porzucasz i masz tego dość, chcesz to zmienić, chcesz je w końcu zrealizować, to dobrze trafiłaś. Bo właśnie dzisiaj pomogę Ci wyznaczyć takie cele w taki sposób, żeby ich realizacja była przyjemnością. A dlaczego będę o tym mówić? Ponieważ planowanie i organizacja to moja pasja. I odkąd pamiętam, robiłam plany, układałam listy, przekuwałam te plany w rzeczywistość. Jestem tu, żeby podzielić się z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem. Więc zrób sobie coś do picia, usiądź wygodnie, usiądź w spokoju i zaplanuj ze mną swój dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jeśli nie chcesz porzucić swoich celów, to jest jedna, chyba najważniejsza rzecz, o której dzisiaj powiem. Jeśli masz zapamiętać jedną rzecz, to jest to właśnie ta rzecz. Twoje cele muszą być dla Ciebie istotne i ważne. Ich realizacja musi się dla Ciebie liczyć. Dlatego przygotowałam dla Ciebie kilka kroków, które pomogą Ci wyznaczyć te ważne, istotne dla Ciebie cele, których nie będziesz chciała i wręcz nie będziesz mogła porzucić. Tak ważne one będą. A na koniec roku będziesz czuła, że to był Twój najlepszy do tej pory rok i będziesz gotowa na kolejne, jeszcze lepsze lata. Zacznijmy od tego, co chcesz osiągnąć. I dlatego na początek zaproszę Cię do mojego ulubionego ćwiczenia, do wizualizacji. Przeprowadzę Cię przez nią. Jeśli chcesz, możesz wziąć w niej udział teraz. Jeśli nie masz teraz na to możliwości przestrzeni, to przeskocz do tej minuty w filmie. Możesz też wykorzystać te ćwiczenie jako coś, jako temat do journalingu i możesz sobie to na spokojnie zapisać w swoim notatniku, ale też zapraszam Cię do aktywnego udziału właśnie w tym ćwiczeniu, bo pomoże Ci ono odkryć, czego naprawdę chcesz od przyszłego roku. Usiądź więc wygodnie, w spokoju, możesz zamknąć oczy, jeśli to Ci pomoże i wyobraź sobie siebie dokładnie za rok od dzisiaj. Zobacz siebie w tej przyszłości. Przenieś się tam i odpowiadaj tak, jakbyś była sobą za rok od dzisiaj. Poczuj, gdzie jesteś. Może jesteś w swoim ulubionym miejscu, może w domu, a może w zupełnie nowym miejscu, do którego marzyłaś się udać. Może udałaś się w jakąś wymarzoną podróż. Co robisz? Jak wygląda twój dzień? Jakich ludzi masz wokół siebie? Co czujesz? Czy czujesz spokój, radość, a może ekscytację, że udało ci się osiągnąć coś, co wcześniej wydawało ci się odległe? Pomyśl o emocjach, które odczuwasz, które chciałabyś odczuwać, gdy spojrzysz wstecz na swój ostatni rok, gdy spojrzysz wstecz na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Zastanów się, co było dla ciebie ważne w ciągu tego czasu. Jakie wydarzenia sprawiły, że poczułaś, że naprawdę żyjesz, że jesteś szczęśliwa, że żyjesz w zgodzie ze sobą. Może to były małe, codzienne nawyki, które dodały ci energii, albo jedno duże wyzwanie, które zmieniło twoje życie na lepsze. Czy realizowałaś cele, które sobie wyznaczyłaś? Czy znalazłaś czas na rzeczy, które naprawdę sprawiały ci radość? Jakie to były cele? Jakie to były rzeczy? Co sprawiało ci radość? Co fajnego robiłaś? Może nauczyłaś się czegoś nowego, podróżowałaś, spędziłaś więcej czasu z bliskimi, albo po prostu zadbałaś o siebie w sposób, który wcześniej ciągle odkładałaś na później. Jakie chwile zapamiętasz jako te najcenniejsze? Masz to? Poczuj to, ciesz się tym uczuciem. Zastanów się, co do, przyczyniło się do tego, że tak się czujesz. Jakie działania, jakie cele, jakie wydarzenia. Teraz wróć do rzeczywistości i pozwól, że wyjaśnię Ci, po co było to ćwiczenie. Wyobrażenie sobie siebie samej za rok pozwoliło Ci, mam nadzieję, że pozwoliło Ci zrozumieć, co jest dla Ciebie ważne i co chcesz osiągnąć. To jest Twoja wizja, Twój plan. I teraz czas zastanowić się, jakie kroki możesz podjąć, żeby ta wizja stała się rzeczywistością. I możesz zapisać swoją wizję lub przedstawić ją za pomocą vision boarda, umieścić ją w widocznym dla Ciebie miejscu. Ja na przykład lubię mieć mój vision board na tapecie blokady mojego telefonu. Lubię ten sposób, bo mam swoje cele zawsze pod ręką i jeśli chcę, to codziennie mogę przypomnieć sobie, do czego dążę. Jest to też taka motywacja, bo na przykład ja mam często jakieś cele treningowe i mam tam kogoś z moją wymarzoną sylwetką i w momencie, kiedy mam gorszy dzień, nie chce mi się iść na trening, to spoglądam na tę sylwetkę i czasem daje mi to motywację. Dlatego polecam Ci ten sposób. Lub możesz też na przykład, ja mam tutaj zdjęcie za sobą z moich wyjazdów, a Ty możesz mieć elementy Twojego vision boarda. Teraz jeśli już wiesz, jak chcesz się czuć, gdzie chcesz być za rok od dzisiaj, czas zastanowić się, jak tam dojść. Więc polecam Ci zapisać lub stworzyć sobie to w głowie, a potem zapisać, co pozwoli Ci dojść do miejsca z Twojej wizualizacji. Może być to na przykład regularne ćwiczenie, nauka nowej umiejętności, nowa praca, nauka nowego języka, jakaś podróż. Jeśli na przykład wyobraziłaś sobie, że spoglądasz na swój przeszły rok i widzisz pełno wyjazdów, no to zapisz te wyjazdy, gdzie one były, gdzie chciałabyś pojechać. Następnie zapisz, po czym poznasz, że Twoje cele zostały zrealizowane. Więc uczepmy się tych podróży. Jeśli widzisz, że miałaś rok pełen podróży, to co dla Ciebie oznacza rok pełen podróży? Jest to dwie podróże, trzy czy dziesięć?
Bo jest różnica, dla jednej osoby to będą trzy podróże, dla innej dziesięć. Co oznacza to dla Ciebie? Gdy już wiesz, co oznacza Twój cel dla Ciebie, jest on konkretny, to zapisz, dlaczego jest on dla Ciebie ważny. Ten punkt jest niezwykle istotny, ponieważ jak mówiłam, jeśli nie chcemy porzucić swoich celów, muszą być one dla nas ważne, istotne. Przypomina Ci on o sensie Twoich działań i pomoże Ci znaleźć motywację do realizacji celu, do uświadomienia sobie, po co w ogóle to robisz. I możesz wracać do tych powodów w momentach, w których będzie Ci trudno i będziesz potrzebowała motywacji do działania. Może też się zdarzyć, że za pół roku stwierdzisz, że to już nie jest Twoje. I wtedy mm, odpuścisz ten cel, ale ze świadomością, że po prostu się zmieniłaś, a nie ze świadomością, że znowu czegoś, znowu odpuściłaś, znowu, znowu ci się nie udało. Podejmiesz tę decyzję świadomie. A na koniec rozbij swój duży cel na mniejsze, łatwiejsze do osiągnięcia kroki. Zacznij od zastanowienia się, co możesz zrobić w tym tygodniu, w tym miesiącu, żeby przybliżyć się do swojej wizji. Pamiętaj, że każdy mały krok ma znaczenie. Jeśli planujesz podróże, to będziesz potrzebować na nie funduszy, więc może czas założyć jakąś, jakieś konto oszczędnościowe właśnie z celem oszczędzania na podróże i ustalić kwotę, którą będziesz tam przelewała co miesiąc. Nie zapominaj też o monitorowaniu swoich postępów. Możesz tutaj użyć habit trackerów, ja swój właśnie również mam za sobą. Są też aplikacje, które pomogą Ci to robić. Możesz to robić w swoim planerze. Zapisuj swoje osiągnięcia, bo widząc, jak działasz regularnie, zyskujesz motywację, będziesz czuła satysfakcję, że jesteś na dobrej drodze. Pamiętaj, że nie musisz być perfekcyjna, ponieważ każdy z nas przeżywa swoje gorsze dni i jest to coś, co możesz zobaczyć teraz w mojej serii Minimum, bo ja właśnie wychodzę z takiego dołka. Nie zawsze wszystko idzie zgodnie z naszymi planami, to normalne i to nie oznacza porażki. W takich chwilach właśnie wróć do zapisanych powodów. Dlaczego zaczęłaś? Przypomnij sobie swoją wizję i daj sobie prawo do odpoczynku, jeśli tego potrzebujesz. Ważne jest też, żeby się nie poddawać i kontynuować, gdy tylko będziesz gotowa. No i też niezwykle ważne, świętuj swoje sukcesy, nawet te najmniejsze, no bo po coś to robimy. Liczy się droga, a nie sam ten cel. Bo jeśli będziemy mieć tylko sam cel przed oczami, to zaraz go porzucimy. Pamiętaj o tej drodze i doceniaj tą drogę, doceniaj siebie. Buduj tą energię do dalszego działania. Podsumujmy teraz kroki, które pomogą Ci osiągnąć sukces w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Po pierwsze, postaw sobie jasne i konkretne cele. I tutaj pomocna może okazać się jakaś metoda wyznaczania celów. I ja polecam Ci metodę SMART. Jest to chyba najpopularniejsza i też według mnie bardzo dobra metoda wyznaczania celów. Co ona oznacza? Twój cel, twój cel powinien być konkretny, czyli yy, nie mówisz sobie zacznę biegać, tylko będę biegać trzy razy w tygodniu.
Twoje cele powinny być mierzalne, czyli na przykład nie schudnę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a schudnę pięć kilogramów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Twoje cele powinny być osiągalne, czyli nie postanawiamy sobie, że schudniemy tych kilogramów trzydzieści, tylko pięć. To chyba będzie w ogóle mój cel. <laughs> Więc cel musi być dostosowany do Twoich możliwości, musi być też dla Ciebie istotny, zgodny z Twoimi wartościami i priorytetami i ograniczony czasowo, czyli tutaj mamy ramy, wyznaczamy ramy czasowe na nasz cel, czy chcesz poświęcić na niego cały rok, czy może pół roku. Określ sobie, czy schudniesz te pięć kilo do czerwca, do wakacji, czy może do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po drugie, zastanów się, dlaczego ten cel jest dla Ciebie ważny, bo bez motywacji w trudnych chwilach mo-, będzie Ci ciężko i z łatwością porzucisz swój cel. A jeśli będziesz znała swoje dlaczego, będziesz mogła do tego wrócić i mimo wszystko swój cel zrealizować. Dlatego odpowiedz sobie na pytania, dlaczego chcę osiągnąć ten cel, co on zmieni w moim życiu i wracaj do tych powodów, gdy będziesz tego potrzebować, gdy będziesz potrzebować dodatkowej motywacji. Po trzecie, rozbij swój cel na mniejsze kroki, bo duże cele są przytłaczające. Dlatego podziel go na mniejsze, łatwiejsze do zrealizowania etapy. Chcesz nauczyć się nowego języka albo już weźmy te schudnięcie. Mamy wielki projekt chudny, chudny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale może zmieńmy podejście. Może ustal sobie, że będziesz chudła kilogram, nie wiem, na miesiąc. Albo co będziesz robiła, żeby schudnąć? Będziesz trzymała dietę, zwiększysz swoją aktywność fizyczną, rozpisz, jakie konkretne kroki podejmiesz do zrealizacji swojego celu i rozliczaj się na podstawie tych konkretnych kroków, a nie na podstawie całego wielkiego celu. I pamiętaj, że pominięcie jednego małego etapu nie sprawia, że cała droga jest przekreślona. Traktuj tą swoją realizację celu jako właśnie drogę. I to normalne, że czasem musisz zrobić przystanek, czasem musisz odpocząć. Byłaś pewnie kiedyś w górach, wchodziłaś na szczyt i nie idziesz naraz całej drogi, no chyba że jesteś jakimś ekstremalnym sportowcem. Ja muszę robić przerwy. Idziesz pod górę, robisz przerwę, odpoczywasz, pijesz wodę. Tak samo podchodź do realizacji swoich celów. Czasem musisz się zatrzymać, czasem musisz odpocząć, ale to nie znaczy, że zaczynasz od początku. Po prostu, gdy będziesz gotowa, możesz wstać i kontynuować swoją drogę. Czwartym punktem, który pomoże Ci w realizacji Twoich celów, jest plan działania. Zaplanuj konkr-, już trochę o tym powiedziałam, ale zaplanuj konkretne kroki na miesiąc, tydzień, kwartał, które pomogą Ci zrealizować swój cel. Ustal priorytety i zapisz je w swoim kalendarzu, w swoim planerze. Ja lubię to robić w kalendarzu Google, bo mogę je łatwo przesunąć lub łatwo mogę być z nimi elastyczna. I jeśli robię przystanek i nie wiem, Odpuszczam, na przykład złapie mnie jakaś choroba, więc odpuszczam swoje cele, dajmy na to na tydzień, to potem mogę z łatwością w kalendarzu Google bez zbędnych kreśleń wszystko o ten tydzień przesunąć. Już na etapie tworzenia planu możesz przewidzieć to, że będziesz miała chwile, w których będziesz potrzebowała zwolnić i po prostu dać sobie więcej czasu na realizację swojego celu. Piątym krokiem, który pomoże Ci w realizacji celów, jest śledzenie postępów, który pomoże Ci zobaczyć, jak daleko zaszłaś, co już zrobiłaś, co jest za Tobą. To zmotywuje Cię do dalszego działania. Jak już będziesz widzieć, że przeszłaś jedną trzecią drogi, połowę drogi, to nie będziesz chciała tak łatwo wrócić do samego początku. Będziesz widziała, że to jest tylko mała przerwa, że już coraz mniej zostało do tej mety. No i tak jak mówiłam, możesz prowadzić dziennik swoich nawyków, swoich celów, używać do tego aplikacji lub stworzyć habit tracker, który będziesz regularnie uzupełniać. Po szóste, bądź elastyczna i gotowa do zmian, bo życie bywa nieprzewidywalne, więc musimy być otwarte na modyfikację naszych planów. Więc jeśli coś nie działa, zmień strategię. Nie rezygnuj z celu, zmień podejście. Może kroki, które sobie rozpisałaś, które pomogą ci w realizacji celu, okazały się nietrafione. Czy to znaczy, że musisz porzucać swój cel? Nie. To jest dla ciebie znak, że może czas zmienić kroki, czas wypróbować nowe podejście. Po siódme, świętuj swoje sukcesy. Każdy najmniejszy zrealizowany krok, zrealizowany etap zasługuje na uznanie. Celebruj swoje osiągnięcia, bo to będzie budowało twoje pozytywne nastawienie i twoją motywację do dalszego działania. Ósmym krokiem jest dbanie o równowagę. Niezapominanie o odpoczynku i dbaniu o siebie, bo to, jak to się kończy, możecie zobaczyć w mojej serii Minimum i to, jak z tego wychodzę. Wzięłam na siebie za dużo i się wypaliłam trochę z działania. Potrzebowałam zrobić przerwę i teraz wracam do siebie właśnie po tej przerwie, więc żeby tego uniknąć, dbajcie o siebie cały czas. Nie załamujcie się, gdy wam się to zdarzy, bo widzicie, zdarza się każdemu. I chyba już ostatnim punktem na mojej liście elementów, kroków, które pomogą Ci w realizacji celów, jest wsparcie innych. Otaczaj się ludźmi, którzy będą wspierać Cię w realizacji celów. Dziel się swoimi celami z bliskimi. Znajdź grupę osób, które mają podobne cele, ponieważ wsparcie innych osób może być bardzo motywujące właśnie w takich chwilach zwątpienia. Możesz zapisać swoje cele w komentarzu i będziemy się tutaj wspólnie motywować do ich realizacji. A na koniec pamiętaj, że to są Twoje cele i nie muszą być idealne w oczach innych. Liczy się to, że one są dla Ciebie ważne i przyczyniają się do Twojego szczęścia, do Twojego spełnienia. Dziękuję Ci bardzo, że byłaś tutaj ze mną. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci wyznaczyć swoje cele i poczuć, że możesz je zrealizować, że ich realizacja może być przyjemnością, a nie obowiązkiem. Jeśli masz ochotę, podziel się w komentarzach swoim głównym celem na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Będę trzymać za Ciebie kciuki.
I będę Cię wspierać w realiz- jego realizacji. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów pełnych inspiracji, wskazówek, vlogów z mojego życia, w którym pokazuję, jak ja realizuję moje cele. Więc mam nadzieję, do zobaczenia. Cześć!